Właśnie wracam z morderczej zmiany, która się skończyła pierwsza czterdzieści, a miałem pracować do północy, a jutro na dziesiątą, więc wesoło. Zobaczcie, jakie tutaj piękna brama jest. O, patrzcie, co tu się dzieje. Takie tutaj rzeczy na moim pięknym Muranowie, chociaż to taka granica z wodą trochę. Zapierdziel mocno, ale przyjemnie było. Była prośba o więcej pieska. Dam wam troszeczkę kontekst. Moja piesia ma na imię Danusia. Znalazłem ją na podwórku siedem lat temu, jak miała trzy lata, i wyrzucił ją pan Żul. Wyjechał na dwa tygodnie, a ona była na dworze. Będąc u mnie w mieszkaniu, usłyszałem wilka, który wyje do księżyca i jak się wychyliłem, ukazał mi się ten piękny lisek, którego przygarnąłem na kiełbaskę z Biedronki i na początku się jej bałem. Ona ma takie warknięcie i szczeknięcie. Dużo razem przeszliśmy. Jest po prostu moim kochanym pieskiem, prawda? Danusia na spacerach w ogóle się do mnie nie przyznaje. Wyjebongo. I jeszcze z takich ciekawych perków to Danusia, kiedy jej się chce na dwór do toaletki, wchodzi pod kabinę prysznicową i tak mi komunikuje swoją potrzebę. To chciałem z wami pogadać o syndromie oszusta, tak zwanym impostorze. Nie wiem, czy znacie, nie wiem, czy mieliście. Sabotujecie swoje zwycięstwa. Wy macie takie poczucie, że oszukujecie ludzi. Mi w ogóle właśnie rozwaliło banie, bo okazało się, że Tom Hanks, może mój ulubiony aktor, może, może top trzy bym go dał, też właśnie miał syndrom oszusta. Raz na jakiś czas sobie oglądam Zielone Mile, Castaway. No a taki top top, no to no Forrest Gump dla mnie, nie? To jest taki film, w którym naprawdę chilluję bombę. Lekki i trochę można sobie pokminić. Niech ta twarz będzie komentarzem.
Ciężkie życie pieska.
Jestem właśnie drugiego dnia po pracy. Jak zacząłem wracać do domu, to miałem taką schizę, że nie wyłączyłem wody na gazie. Pamiętam, jak niedawno nagrywałem jakiś filmik i mówiłem, jak coś się wydarzy, to dopiero doceniamy ten stan aktualny i uważamy, że to było szczęście. I po prostu się bałem, że już sobie wykrakałem. Danusia skacze, szczęśliwa, mogę wam pokazać na dowód. Proszę, nawet się cieszy, widzicie? Nie spaliłem chaty, możecie być spokojni. Teraz idę zagłosować sobie szybciutko. A jeszcze tak się dzieląc trochę przemyśleniami o pracy. W nowej pracy jakoś wszyscy są pozytywnie nastawieni, nikt nie narzeka. Ja się śmieję i sobie żartujemy. To jest bardzo na plus i widzę tą różnicę w zależności z jakimi ludźmi pracujesz. Zupełnie inaczej ci się pracuje. Jak jest wesoło, jest śmiesznie, to ten czas tak idzie, mimo tego, że zmęczenie fizyczne jest obecne. Miałem śmie- śmieszki trochę z panią na następne wybory, żeby się flexować. Trzeba się nauczyć podpisywać do góry nogami. Będę ćwiczył przez pięć lat i zrobię to. Że nawet wybitni ludzie, a zwłaszcza wybitni ludzie, czuli się w taki sposób w którymś momencie swojego życia albo przez dłuższy czas. Ja też mierzyłem się z takimi myślami w momencie, kiedy tańczyłem. Mam wrażenie, że to jest taka prawda życiowa. Największą przeciwnością dla nas, żeby osiągnąć sukces i stać się tym, czym chcemy, jest nasza własna psychika. A jeśli syndrom oszusta z wami nie rezonuje, to wydaje mi się w ogóle, że to jest ta sama rodzina, co perfekcjonizm. Pod taką przykrywką pokory potrafią być po prostu taką autoagresją, nie? Najbardziej przykre jest to, że konsekwencją często czegoś takiego będzie to, że przestraszymy się tego, że coś nam wychodzi. Bardzo łatwo jest po prostu sabotować siebie, mam wrażenie. Jeśli nasz mental nie dorósł do tego, co nawet byśmy chcieli i o czym marzymy, nie? Będziemy mieli dużą łatwość, żeby się z tego wycofać i tego nie wziąć. Dajcie mi znać, czy w ogóle macie takie myśli u siebie i czy macie jakieś sposoby, żeby sobie z tym radzić, gracie na przeczekanie, czy w ogóle syndrom oszusta u was wygrał. Fajnym sposobem na to może być coś, co ja też robię teraz. Nie stawianie się w tej roli eksperta, tylko po angielsku to się mówi guinea pig. Stawiacie się w roli, gdzie uczycie się czegoś i dzielicie się tym z ludźmi. Podsumowując nasze posiedzenie, pamiętaj, że zasługujesz na to, żeby osiągnąć sukces i wszystkie piękne rzeczy, o których sobie tylko marzysz.